Cześć kochani, witam się z Wami ponownie na kanale Basi to Pasi. Jeżeli chodzi o mój kanał, tutaj właściwie można powiedzieć, że znajdziecie trzy tematyki. Po pierwsze lifestyle, czyli tematyka mm, głównie macierzyńska, rodzicielska. Po drugie kosmetycznie, czyli recenzje kosmetyków, ulubieńcy, jeżeli chodzi o kosmetyki, bądź też buble. I po trzecie, tak jak dzisiaj, tematyka modowa. Jeżeli chodzi o tematykę modową, to bardzo dużo mówiłam moim, na moim kanale też o szafie kapsułowej, także jeżeli chodzi o taki minimalizm w szafie, w ubraniach, to odsyłam Was do całej playlisty, tu gdzieś się wyświetli, jeżeli chodzi o szafę kapsułową. Natomiast dzisiaj, jak już wspomniałam o minimalizmie, to tak, zapraszam Was na kolejny odcinek z tej serii, który bardzo lubicie. Jeżeli chodzi o minimalizm, to był już odcinek o salonie, z czego możemy zrezygnować, jak odgracić, mówiąc brzydko, swoją przestrzeń. Był też odcinek o kosmetykach, był odcinek o minimalizmie w biżuterii, także wiecie, kobitki, macie co nadrabiać, myślę, że tutaj też gdzieś Wam to wszystko podlinkuję. Natomiast dzisiaj, jeżeli chodzi o temat minimalizmu, to z bólem serca przechodzimy do torebek. Tak, torebki to też jest taki jeden z dwóch, torebki chyba i buty, e, takich kluczowych e, zakupów, które my kobiety poczyniamy. Nie zawsze niestety przemyślane są te zakupy. I ja stwierdziłam, że w ogóle cała ta seria o minimalizmie na moim kanale powstała dlatego, że z mężem kupiliśmy większe mieszkanie, do którego w przyszłym roku, dwa tysiące dwudziestym pierwszym, Boże, jak to brzmi surrealistycznie, stara jestem, nieważne, będziemy się przeprowadzać i stwierdziliśmy, że nie chcemy po prostu wszystkich gratów zabierać ze sobą, bo jest dużo rzeczy, z których się nie korzysta, a może kiedyś się przydadzą, a w tym teraz nie chodzę, a może kiedyś założę i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że większość z Was zna ten temat. Także dzisiaj temat no babski, typowo babski, pomówimy o torebkach. Pomówimy o tym, jak ja będę sobie to klasyfikowała i w odróżnieniu od poprzednich odcinków na żywo będę decydować, która torebka zostaje, a która nie. Także ja jeszcze tych czystek nie poczyniłam, może lekko zaczęłam, natomiast głównie będę to robiła przy Was. To co? Zaczynamy! <laughs>
It's not a game. It's a rage thing.
Zaczynając ten odcinek, będzie jeszcze kilka ogłoszeń parafialnych. Po pierwsze, mogę się trochę wiercić, ponieważ jestem na kolanach, na klęczkach i na dłuższą metę nie jest to wygodna pozycja, ale stwierdziłam, że chyba teraz w tym miejscu będziemy mieć najlepsze światło. I właśnie długie, drugie ogłoszenie parafialne to dzisiaj jest beznadziejna pogoda, mamy pierwszego września. Wcześniej nagrywałam dla Was filmik z tym makijażem, byłam bliżej okna, teraz jestem troszkę dalej, żeby wszystkie, wiecie, torebki mi się tu pomieściły i szczerze mówiąc nie wiem, jak wyjdzie ten film, dajcie znać w komentarzach, no nic nie przeskoczymy. Najlepsze światło teraz w sezonie, zaraz, jeszcze nie teraz, ale prawie jesiennym, mam w sypialni najbliżej okna, kiedy kręcę na łóżku, natomiast mój synek śpi na tym łóżku w tym momencie, więc wiecie, sypialnia jest zamknięta, zostaje tylko salon, także dajcie znać, czy w ogóle da się to oglądać. Mam nadzieję, że to światło mimo wszystko jakieś jest. Może zacznę najpierw od tego, jakie w ogóle tutaj mam torebki.
i Wam pokażę. Po pierwsze, mamy taką torebkę czarną, która jest na miniaturce, była pokazana. Jest to taka typowa kopertówka. To mam torebkę od mojej mamy w spadku, dała mi, bo ona z niej nie korzystała, także to jest pierwsza torebka. Teraz policzymy, ile ich jest. Druga torebka, którą sobie przeciągnęła, jest to, przeciągnęłam, jest to torebka też czarna i jest to torebka, którą noszę na co dzień, jest wypchana. Torebka taka tutaj z, o, tak otwierana przez ramię, nieduża, takie torebki są najwygodniejsze. Natomiast jest to torebka, która już mi się tutaj rozwala po bokach. O. Nitki wystają, o, aż tak nie wyostrzy, o tutaj, cała się rozwala. Także tak, więc to jest druga torebka, taka na co dzień. Trzecia torebka to też jest torebka, którą dostałam w prezencie od mojej mamy. Ona miała taką samą bladoróżową, ja dostałam taką błękitną. Fajnie, że ma dużo kieszonek, tutaj jest takim zatrzaskiem, też no bardzo dużo kieszeni. Też nieduża, podobna do tej czarnej, również na ramię. Najczęściej ja takie crossbody po prostu noszę, chyba tak to się nazywa. Kolejna torebka jest to torebka zakup chyba sprzed trzech lat, tak mi się wydaje, albo dwóch, albo trzech, z Reserved. Taka różowa, taka powiedziałabym już twardsza, ona się nie zgina, z dwoma przegrodami. Ja ją często nosiłam do jakichś jasnych stylówek na wesela właśnie, na jakieś uroczystości. Też taka przez ramię, ale może być i na ramię. Także tak się prezentuje, też nieduża. Kolejna torebka, tu już jest torebka większa, w której chodziłam, którą nosiłam, chodziłam w niej do pracy. Jest ta torebka w takim brudnym różu, tak się mianowicie prezentuje, może Was trochę oddalę. O, torebka w takim brudnym różu, raczej widać z takich większych, mieszcząca A cztery. Tu ma takie podnóżki, żeby nam nie spadała. Na ramię, chociaż był jeszcze chyba dłuższy pasek, ale ja z niego nie korzystałam. Pamiętam, że bardzo lubiłam te kieszonki, bardzo fajne. Mówię, lubiłam, bo dawno w niej nie chodziłam, mówię, ona była do pracy. Mieszcząca bardzo dużo, kolor taki powiedziałabym brudny róż, więc też do, do wielu stylizacji outfitów pasuje. Kolejna torebka, którą mam też, <laughs> to jest kuferek, czarny kuferek. Te torebki w ogóle nie są markowe, więc od razu Wam powiem. Ta różowa brudna była kupiona chyba na Marywilskiej, jak większość moich torebek. Marywilska to jest taka, takie targowisko w Warszawie, tak to mogę chyba nazwać. Ta też była kupiona na Marywilskiej z moją koleżanką z pracy. Taki czarny kuferek, bardzo ją lubiłam do pracy, często chodziłam w niej, z nią właściwie w niej. No w, niej, w nią się nie pakowałam, ale naprawdę tutaj jest mega dużo miejsca, także można było zapakować dużo notesów, kalendarzy i tak dalej, i tak dalej. Kolejna torebka, którą mam, jest to torebka workowata od Me and Bags, którą wiecie, że bardzo lubię. Torebka taka płócienna, bym powiedziała, dzianinowa, taki po prostu worek, szara z różowymi tymi wstawkami, która też była torebka, bo się pogubiłam w liczeniu, zaraz je podliczymy. I ostatnia torebka z tego co widzę, to jest torebka, w której w ogóle jeszcze nie chodziłam. I ona nawet jest z metką. I się zastanawiałam, czy ją sobie zostawić, czy nie dać komuś na prezent. Jest to ta torebka w taki e, wężowy wzór, o dziwo, ale on się tak nie rzuca w oczy, w pięknym kolorze karmelowym, taki brąz, ale trochę idący w karmel.
Eee, torebka z Reserved. Ona była kupiona na wyprzedaży albo zimowej, tej ostatniej, albo w zeszłym roku, nie pamiętam. I tak sobie leży, leży i czeka. Spodobała mi się właśnie pod kątem, że do pracy może być mniejsza niż ten czarny kuferek. Tu jest zapinana i jak to sobie odepniemy, to ma kilka przegródek. Także fajnie się prezentuje i ona też ma dłuższy pasek ze sobą, że może być na ramię, ale raczej taka crossbody, natomiast taka większa. Także to są wszystkie torebki. Brakuje nam tu jeszcze dwóch torebek, ale które już wcześniej wyautowałam i które są w ogóle na sprzedaż. Jedna torebka taka brązowa skórzana, którą chcę sprzedać, i druga torebka jest z C and A, no ona nie jest skórzana, ale skóra też w kolorze karmelowym, po prostu mi się znudziła. Jeżeli chodzi o to, gdzie ja sprzedaję torebki, w ogóle ubrania, to zazwyczaj jest to właściwie tylko O L X, natomiast widzę, że tam ta sprzedaż nie idzie najlepiej. Dajcie w ogóle znać, czy korzystacie z Vinted, ponieważ ja się zastanawiam, czy na Vinted sobie nie założyć konta i po prostu tam zacznę sprzedawać te rzeczy, bo widzę u innych dziewczyn, że to idzie rachu ciachu. Okej, tyle na ten temat. Na chwilę znikam, policzę, ile mamy tych torebek finalnie i przechodzimy do selekcji. Jesteśmy z powrotem, zmienił nam się troszeczkę kadr, a to dlatego, że po pierwsze bolały mnie kolana, także teraz siedzę po turecku, a po drugie to w ogóle wysiadła mi bateria, także chyba za długo się dzisiaj do wcześniejszego filmiku malowałam. Na szczęście dzięki mojemu mężowi mam jeszcze dodatkowe baterie, pierwszy raz z nich korzystam, ale jak widać działają. Przechodzimy do sedna, bo tak jak mówiłam, nie wiem, ile synek pośpi. Jeżeli chodzi o torebki, policzyłam je, mam ich osiem, także myślę, że jednak troszeczkę za dużo. Jeżeli chodzi o minimalizm, to ja zawsze jakby do Was mówię, żeby sobie to wszystko kategoryzować, stworzyć kategorie. I ja stworzyłam sobie je cztery na telefonie, tak, tutaj mam telefon, ściągę i policzyłam mniej więcej, zapisałam, ile maksymalnie chcę mieć torebek. Ogółem torebek wszystkich, tak sobie wcześniej obmyśliłam, biorąc pod uwagę miejsce i w ogóle zapotrzebowanie, to chciałabym mieć maks pięć sześć, to jest taki naprawdę maks, ogólnie wszystkich, które chciałabym mieć i wydaje mi się, że tyle powinno mi wystarczyć i powinno się wpisać w minimalizm. Dajcie znać, czy dla Was to jest mało, czy dla Was to jest dużo i w ogóle ile Wy macie torebek, chętnie poczytam w komentarzach. I podzieliłam sobie, tak jak Wam powiedziałam, na cztery kategorie. I teraz tak, pierwsza kategoria będą to te torebki na co dzień, czyli takie torebki, których na co dzień używam i tutaj sobie wpisałam, żeby to były maks dwie torebki, czyli jedna ciemna powiedzmy, jedna jasna, żeby sobie, wiecie, je po prostu wymieniać, czy tam, nie wiem, jedna ciemna, jedna kolorowa, takie na co dzień, w których noszę, no bo do pracy teraz nie chodzę. Druga kategoria to torebki na okazję, czyli właśnie jak są jakieś wesela, jakieś uroczystości i tutaj też zapisa- zapisałam, żeby to były maks dwie torebki. I tu już na bank, żeby była jedna ciemna, czarna najlepiej, jedna jakaś nudziakowa, do wszystkiego pasująca. Więcej nie jest mi potrzeba. Tak naprawdę jedna by styknęła, ale powiedzmy, że te dwie, w zależności, wiecie, jaką sukienkę się założy, jaką kreację. E, torebki do pracy zapisałam, że jedna maksimum, wydaje mi się, że jedna mi starczy, zwłaszcza że w tym momencie do pracy jeszcze nie chodzę, a jak wrócę, no to wydaje mi się, że jedna na początek Jak najbardziej powinna wystarczyć, no bo też nie wiem, ile rzeczy do tej pracy będę pakować. I kolejna rzecz to torebki na wyjazdy. To jest czwarta kategoria, czyli mieliśmy na co dzień, mieliśmy na okazję do pracy i torebki na wyjazdy i zapisałam sobie maks jeden, ponieważ ja dużo nie podróżuję i tak naprawdę jedna taka torebka, do której mogłabym zmieścić, wiecie, swój ekwipunek, czy na jakiś wyjazd weekendowy, czy na jakiś tygodniowy, czy na jakiś plażing, smażing i te sprawy, to jedna torebka mi wystarczy, no bo resztę rzeczy i tak wiadomo, żebym pakowała do toreb takich podróżnych, czy do walizek, także umówmy się, że nie ma co wariować. Natomiast, żeby ten minimalizm nie był taki nudny i dzisiejszy odcinek, to też chciałabym Wam pokazać mój nowy zakup. I wiem, że to brzmi po prostu sprzecznie, bo halo laska, mówisz o minimalizmie, a po minimalizmie, a pokażesz coś nowego. No tak, zdecydowałam się, już od razu Wam powiem i tak trochę naokoło opowiemy. Na pewno mogę Wam powiedzieć, tu się odkręcam, że zrezygnuję z tej torebki, bo tak jak Wam powiedziałam, ona po prostu się niszczy, już jest nią do niczego, już mi jest wstyd z nią chodzić, ten pasek cały się niszczy, a to była torebka raczej tania, naprawdę tania, nie wiem ile za nią zapłaciłam, jakieś dwadzieścia zeta, trzydzieści zeta, więc nie opłaca się jej po prostu, wiecie, dawać do jakiejś renowacji. I w zamian za to chciałam sobie kupić torebkę porządną. Nie chodzi nawet o to, że to jest torebka jakaś, wiecie, fafarafa i w ogóle modna, niemodna i tak dalej, bo bardzo długo czaiłam się na ten zakup, czy go chcę, czy nie chcę, bo nie jest to tania rzecz. Ale stwierdziłam, że chcę mieć coś przyszłościowego, tak samo jak kupiłam sobie w zeszłym sezonie porządny płaszcz kamelowy, ten z Zary, z którego jestem bardzo zadowolona, czy nie wiem, ostatnio dzięki voucherowi w Patrycja Aryton kupiłam sobie porządną marynarkę, tak samo chciałabym mieć z torebkami i przejść powoli do takich, które wiecie, no będą takie porządniejsze, na dłużej mi służą. I kupiłam sobie skórzaną torebkę i postawiłam na Fabiolę. Postawiłam na Fabiolę, długo się wahałam, powiem Wam, że naprawdę nie kupowałam tego ze względu na to, że nie wiem, jest to Instagram friendly czy te sprawy. Kupiłam coś, co na pewno wiedziałam, że będę chciała, żeby była to nieduża torebka na co dzień, podobnej wielkości jak ta, co mam, miałam. Coś, co będzie użytkowe, nie wyjdzie z mody, coś, co będzie porządne, a tu mamy torebkę skórzaną. I w ten sposób, w ten sposób po prostu podchodziłam. I teraz tak, jeżeli chodzi o samą Fabiolę, to nie wiem, czy nagram oddzielny film, chyba nie, więc skupmy się chwilę na tym. Jeżeli chodzi o przesyłkę, wiem, że dużo osób mówiło na minus, że bardzo długo czekali na paczki i w ogóle na Fabiolki, bo tak się je nazywa potocznie, czeka się do sześciu tygodni. Wiecie, ile ja czekałam? Dwa dni, dosłownie. Zamówiłam torebkę w jedną środę i w piątek już była u mnie. Była przesyłka, także teraz rozpakujemy sobie razem przesyłeczkę i Wam pokażę, jak po prostu ta Fabiola wygląda. Fabiola, na którą ja się zdecydowałam, to jest ta zwykła, najzwyczajna. Ja nie chciałam personalizacji, zwykła, najzwyczajna. Jest to Fabiola Freya S w rozmiarze S, czyli ta taka nieduża, była jeszcze X S, ale jak dla mnie to za małe. Zdecydowałam się na tą w, z detalami złotymi, bo jak wiecie, ja do złota coraz bardziej się już od kilku lat jakoś skłaniam niż do srebra. Czyli taką zakupiłam, to jest mat, krokodyl mat, tak ona wygląda, to jest taka ala skóra krokodyla, równie dobrze mogłoby to być gładkie, była jeszcze skóra wężowa, jakoś ta bardziej mi się podobała. Jeżeli chodzi o wnętrze, tu mamy zatrzask i wnętrze jest w kolorze bordowym, z tego względu, że ja nie kupowałam personalizacji, kupiłam z zakładki torebki od ręki. I tu mamy dwie kieszonki, o takie, i jeszcze jedną tutaj mamy kieszonkę, która jest o, troszkę większa. Natomiast suwaka żadnego tutaj nie ma, to jest taka torebka, powiedziałam, codzienna. Jak można zauważyć, tutaj mamy, o, uchwyty, nie mamy jeszcze tego paska. I jeżeli chodzi o pasek, to żeby nie płacić w przyszłości przesyłki i wiecie, nie wahać się, czy ten pasek mi się spodoba, czy mi się nie spodoba, to po pierwsze ona w komplecie była z takim paskiem, powiedziałabym, grubszym i z takim jest sprzedawana. Tutaj jeszcze mamy metkę. Taki nie jest to długi pasek, tylko tak bardziej, żeby ją właśnie nosić crossbody, także to jest jeden pasek. A jak gdyby się okazało, że nie będzie mi to pasowało i wolę takie standardowe, czyli cienkie paski, to od razu sobie taki pasek zamówiłam, on akurat kosztował dwadzieścia sześć złotych, także na zmianę od razu, żeby już wiecie, później nie płacić dwa razy za przesyłkę, że nie wiem, za pół roku mi się zmieni, czy za miesiąc mi się zmieni, to od razu zainwestowałam też w cieńszy pasek, także mam dwa. Także tak się prezentuje nowość i przechodząc do sedna, także mamy dziewiątą torebkę, natomiast zaraz nam się to zmniejszy, po prostu będziemy sobie robić tą klasyfikację, o której wspominałam. Także jak już widzimy, jaka jest nowość, to co? Lecimy z tym koksem. Na pewno zostaje Fabiola, no bo to jest nowa torebka, więc umówmy się. I teraz tak, jak ją sklasyfikować? Jeżeli chodzi o Fabiolkę, to miała być moja torebka na co dzień, więc tutaj z tego, co mam ze ściągi, już sobie biorę telefon, to napisałam, że na co dzień maksimum mogą to być dwie torebki. O ile dobrze pamiętam, tak. Natomiast ja bym też to sklasyfikowała jako torebkę na okazję, bo tak naprawdę ona jest na tyle elegancka, że do jakichś sukienek zwiewnych, niezwiewnych, weselnych, komunii i tak dalej też będzie pasowała. Także myślę, że tu mamy dwa w jednym, czyli i na co dzień, i mm, jeśli chodzi o okazję, natomiast liczę ją jako jedna, żeby było, żeby nie było, że podwójnie, nie. Podwójne zastosowanie, ale liczymy ją jako raz, także mamy pierwszą torebkę. I torebka, z którą się na pewno będę żegnać, jest to ta czarna torebka, także jej bez problemu mówię bye bye. Okej, lecimy dalej. Jakie teraz mamy torebki? Jeżeli chodzi o torebki wyjazdowe, to tutaj nie będzie żadnego problemu, więc sobie to od razu też odhaczymy. Moją torebką wyjazdową, jak gdzieś się mam przemieszczać, jest ta torba od Me and Bags, ten worek, jestem z niego bardzo zadowolona, także ona na pewno zostaje i torebki wyjazdowe mamy już, że tak powiem, zakończony temat. Dobrze. Mogę na pewno zrezygnować też z kopertówki, co mam po mojej mamie. Może trochę z bólem serca, ale z drugiej strony ona też już jest tutaj ściułana.
Niestety, no też przeżyła swoje. Nie jedno, nie drugie, tu nawet chyba była podklejana, o ile dobrze pamiętam, także z nią też pora się pożegnać, no bo tą torebkę zastąpi mi Fabiolka, także do widzenia. Więc mamy już dwie torebki mniej, po co coś trzymać, co się nie przyda. Kolejna torebka, z której wiem, że na pewno nie będę korzystała, bo w niej chyba tylko dwa razy chodziłam ogółem. To jest niestety prezent od mojej mamy, ale jeżeli chodzi o błękity, no ja mam mało takich ubrań, na pewno mam jeans, do których taka torebka pasuje, ale ogółem, jak wiecie, ja szafa kapsułowa, no do szafy kapsułowej ta torebka ni w ząb, aż tak mi się nie wpisuje, także z niej bez bólu serca na pewno zrezygnuję, ona jest w świetnym stanie, na pewno nie była jakaś droga, ale może za jakieś marne grosze też ją sprzedam. Także to jest kolejna rzecz, z którą się żegnam. Na razie idzie nam całkiem dobrze. Mamy trzy torebki na minus, dwie torebki na plus, także nie jest źle, także jak mam dwie torebki, to jeszcze cztery mogę nawet wybrać. <laughs> Tak. I patrzę, właśnie patrzę, że cztery torebki nam zostały, natomiast umówmy się, że czterech zostawić nie będę. Jakie torebki nam zostały? Zostało nam kufer czarny, została nam ta wężowa brązowa i dwie różowe. Eee, tak, i to jest ciężki wybór. Mamy torebkę na podróże, mamy torebkę na co dzień i taką e, weselną. Od razu Wam powiem tak, mówiłam, że na uroczystości maksimum dwie torebki, czyli jedna jasna, jedna ciemna. Z ciemnych torebek takich weselnych, okazyjnych zostaje Fabiolka, natomiast jeżeli chodzi o jasną, to na pewno coś kupię. Tylko że nie teraz, bo na razie nie mam żadnych okazji, żadnych wesel, ale docelowo na pewno będę chciała kupić jakąś nudziakową, a takiej nie mam. E, więc tak sobie jeszcze patrzę na tą torebkę z Reserved, tą różową. Nosiłam ją na wesele, ale to nie była najwygodniejsza opcja, szczerze mówiąc. No i tak sobie myślę, na podróże mam odhaczone, do pracy torebka na pewno nie będzie, bo jest za mała. Na co dzień torebka też jej nie nosiłam. Nosiłam ją czasem okazyjnie na wesela, a skoro i tak chcę kupić coś innego, wiecie, bardziej nudziakowego, z tą torebką się pożegnam, nie wiem, może, może się uda sprzedać, jak się nie uda za jakieś małe pieniążki, no to po prostu komuś oddam. Także kolejna torebka Baju Baju, to już czwarta. Zostały nam trzy torebki, teraz na którą się zdecydować. Mamy torebkę tą brudny róż, mamy torebkę tą nową z przegrodami, no i mamy torebkę kuferek czarną. Myślę, że ten kuferek czarny zostawię, ponieważ ja w nim już wieki nie chodziłam, ale jest to torebka, która na pewno do jakiejś pracy biurowej mi się przyda, bo wiecie, szkoda kupować potem nową, zwłaszcza że ta nie jest jakoś zniszczona. Dawno z niej nie korzystałam, także czarna będzie pasowała do wszystkiego, więc ona ze mną zostaje jako właśnie torebka do pracy. No i tak naprawdę mogłabym jeszcze jedną sobie zostawić jako torebkę do, na co dzień, można powiedzieć, albo dwie, jeżeli tej Fabioli bym nie liczyła. No i pytanie, która? Teraz nie wiem, czy zostawiać obie, czy nie zostawiać obie.
Obie mi się podobają, tak naprawdę. W tej jeszcze nie chodziłam. Ona jeszcze jest, tak jak mówiłam, z metką, więc nie wiem, czy zostanie dla mnie. Jeżeli nie dla mnie, no to na pewno komuś dam na prezent po prostu. Sprzedawać jej nie będę. Zostaje. Więc to mamy sprawę z głowy. Mamy takie bazowe, bazową kolorystykę z tego, co widzę. Zostały nam dwie czarne torebki, brązowa, no i ta workowata. No i teraz pytanie, co zrobić z tą różową. Jeszcze raz spojrzę sobie na ściągę. Mówię, ten filmik może być trochę chaotyczny, ale to dlatego, że robię to na żywca po prostu przy Was. Torebki na co dzień miało być dwie. No na razie torebką na co dzień jest tylko ta, także jedna nam została. Torebki na okazję miała być dwie. No to na okazję jest ta, drugiej na razie nie mam. Torebki do pracy miała być jedna, to jest ta czarna, ten kuferek, i torebki na wyjazdy to też mam. Więc ta nam została jakby nadprogramowo, więc powiedzmy, że ona też mogłaby być do pracy. No i to powinno być tyle, tak? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery torebki mi zostały, a tak naprawdę piątą jeszcze bym kupiła. Tą na okazję jasną. No ale na razie tej torebki nie mam, więc nie wiem, czy tak się z wszystkimi żegnać. Szkoda mi tej torebki, bo pamiętam, że ona do pracy niby miałam tylko jedną sobie zostawić, a tak naprawdę zostawiłam czarną. A czarna, wiecie, niby do wszystkiego, ale czasem jak będzie lato, nie lato, no to ta by była fajniejsza. Poniszczona ona też nie jest. Fajne ma tutaj przegródki, dużo się mieści. No trudna jest dla mnie decyzja o tyle, że ja na razie do pracy nie chodzę, więc wiecie, te torebki po prostu sobie leżą i leżą, ale póki nie mam niczego innego i póki, wiecie, no wiem, że to jest kategoria, może się przyda, ale to niestety jest taka bolączka przy macierzyńskim, że nie wiecie, czy się przyda, czy się nie przyda. Także wiecie, potem kupować na hup, hup, hura wszystkie torebki, no to, to też jest bez sensu. Ta się nie zniszczyła, więc myślę, że tą też zostawię. Także finalnie z dziesięciu torebek, bo ta Fabiola doszła, zostaje nam torebek ile? Źle policzyłam, nie mieliśmy dziesięciu torebek, moje drogie, tylko miałyśmy dziewięć torebek, więc z dziewięciu torebek zostaje pięć, a cztery idą out, więc prawie pięćdziesiąt procent. Tych mi nie będzie szkoda, a te co zostawiłam, no to myślę, że, że dobrze, że je zostawiłam. Mam nadzieję, że taki odcinek trochę chaotyczny Wam się podobał. Trzymam kciuki za Wasze postanowienia, czy Wam się uda właśnie porobić taki minimalizm w torebkach, czy nie. Dajcie koniecznie znać, jeszcze raz Was proszę, w komentarzu, ile Wy macie torebek i czy w ogóle ta ilość, którą ja zostawiłam albo którą miałam, to jest dużo, niedużo, ile Wy byście zostawiły, czy właśnie zostawiać te pięć, czy jednak zdecydować się na mniej. Ja tak cały czas się waham i waham, najbardziej chyba nad tą torebką brudny róż. Ale wiecie, nie chcę tutaj za mocno teraz wykreślać, póki nie wiem, co życie mi pokaże, jak to będzie wyglądało. Dajcie znać, na ile torebek Wy byście się zdecydowały. Czy taką, takie porządki zrobicie razem ze mną, czy Was jakoś zainspirowałam, mam nadzieję. Jeszcze raz na koniec przepraszam, przepraszam za to światło, które nam po prostu płata figle i widzę, że już jest coraz, coraz ciemniej. Ciemno już, zgasły wszystkie światła. Albo i słońce. Pora się żegnać, ściskam Was mocno, trzymam za Was kciuki. Jeżeli filmik się podobał, standardowo lajkujcie. Mam nadzieję, że to światło w niczym nie przeszkodziło i co? Trzymajcie się, widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku. Buziaczki, pa pa!